Dzień dobry, zapraszamy. Grzechem byłoby przyjechać do Norwegii i nie spróbować chociaż jednego noclegu w starej, klasycznej hytcie, jak to za dawnych czasów 100 lat temu Norwegowie mieszkali. No i proszę bardzo, udało się. Nad samym morzem. Za chwilę zobaczycie widok, jaki mamy na morze. No on jest taki dzisiaj byle jaki, bo pada deszcz, ale patrzcie, jaki tutaj mamy klimacik. Na dzień dobry poczekalnia. Właściwie to jest część kuchni. Stary, zabytkowy stół. Widać, że już swoje lata świetności przeżył. Zobaczcie, jakie stare zdjęcia można zbliżyć tutaj kamerą, pokazać, jaki mamy tutaj design na ścianie. Stare foty, naprawdę stare. Tutaj nawet są jakieś zalakowane pieczątki. Przejdźmy może do toalety. Toaleta luksusowa. Zobaczcie, wszystko jest. Tutaj po prawej prysznic. Bezpośrednio leje się na podłogę, na kibelek, na umywalkę. Ale nie musi, w zależności jak kto się kąpie. Część kuchenna. Właściwie taki aneksik kuchenny. Dobrze, że jest, bo często w takich hyttach te aneksy no, były albo ich nie było. No i przechodzimy teraz do salonu sypialni. Zapraszamy. Stolik z beczki. To jest chyba beczka na kiszoną kapustę, tak mi się wydaje. Na wino to na pewno nie jest beczka. Tutaj ma takie nóżki. No i zapraszam na kolejny wystrój. Zobaczcie, jakie tutaj są stare foty. Tutaj chyba jakieś nawet panie pielęgniarki, nie wiem, nie znam się do końca. Ale naprawdę wygląda to, nawet bym tak lekko powiedział, creepy. Lusterko, jakby ktoś chciał się przejrzeć. Lusterko, jakby ktoś chciał się przejrzeć. O, proszę bardzo. Świecznik. I to cóż, trzeba się po prostu tutaj zadomowić, nie? No i dwa łóżka, nie wiem, czy było pokazywane. Jedno łóżeczko, drugie łóżeczko. Zobaczcie, jaka jest sierpień. Zobaczcie, jaka tu jest gruba kołdra puchowa. No bo nie ma co się oszukiwać, jutro ma być tylko 2 stopnie. No i widok Może się uda pokazać, chociaż taki mamy no byle jaki, ale tam, zobaczcie za oknem, tam jest Morze Północne, wlewające się w fiord.